Parę obowiązków Urząd Marszałkowski patrzy nam na ręce, a więc, drodzy Państwo, lokalna grupa działania wielokrotnie było wspomniane, obszar 8 gmin, ponad 64 tysiące mieszkańców. Nasz cel to rozwój społeczno-gospodarczy w oparciu o wykorzystanie potencjału turystycznego, drodzy Państwo. To powiat szamotulski, ponad 30 tysięcy mieszkańców i powiat międzychodzki, ponad 36 tysięcy mieszkańców. Do tych wszystkich osób musimy dotrzeć, aktywizować, promować, wdrażać program. Ponad 9 milionów 700 programu, z tego na małe projekty, gdzie mogły składać właśnie koła gospodyń, stowarzyszenia, osoby fizyczne wnioski. Wiele z pań, które tutaj jesteście autorkami tych projektów, ale to również odnowa wsi. Jesteście Państwo w świetlicy, pani minister wspomniała o tym projekcie, piękna, piękna, niewybudowana świetlica i tutaj gratulacje dla Ani Wójcik, pokaż się nam, Aniu, z Urzędu Gminy Wronki, która pisze świetne projekty i właśnie ten projekt napisała i rozliczyła. To również, drodzy Państwo, wsparcie dla biznesu, dla mikrobiznesu, to również wsparcie dla rolników na dywersyfikację. Ten program, o czym pan przewodniczący Rady do Spraw Oceny i Wyboru Operacji wspomniał, ten program jest już zakończony, jest wdrożony. 30 czerwca składam ostatni wniosek, w ramach którego między innymi jest dzisiaj ta konferencja, a więc wniosek na funkcjonowanie lokalnej grupy działania. Naszym zadaniem w tym okresie 2.7-2.13 było między innymi właśnie aktywizowanie, pobudzanie do różnego rodzaju inicjatyw, inspirowanie państwa, ale też podnoszenie kompetencji. Jak to zrobić, jeśli są dwie osoby w biurze? A więc trzeba wymyślić jakieś fajne, fajne pomysły mieć. Potrzeba zawsze matką wynalazku. Tak też stworzył się program trójfilarowy. Na trzech filarach opieramy naszą działalność. To jest właśnie seniority i dzisiaj w ramach tego projektu jakby jest robiona ta konferencja. To jest wolontariat. Słyszeliście dzisiaj tu mnóstwo rzeczy o wolontariacie. Ale to jest też Puszcza Notecka Młodnik, czyli młodzi, aktywni ludzie, ludzie mediów, ludzie prasy, młodzi przedsiębiorcy, ale też studenci. To są osoby, które nas wspierają, które przychodzą, nie pytają się o pieniądze, pomagają nam. Oczywiście wymaga to wielkiej pracy, aby ci ludzie chcieli dawać z siebie wszystko, aby nam pomagali bezinteresownie. To jest wzajemna relacja, to nie jest tylko chcenie od nich i wymaganie, ale to jest również zachęcanie umiejętne poprzez tworzenie różnego rodzaju programów, aby ludzie widzieli się w tym programie, widzieli się w wspieraniu naszej lokalnej grupy działania. I tak też powstał Puszcza Notecka Cup w ramach młodnika naszego. To już jest, proszę Państwa, marka.
Na KAP, czyli na turnieje siatkówki plażowej, które się odbywają na boiskach, które myśmy dofinansowali, przybywają ludzie już w tej chwili, młodzi ludzie z całej Polski. To już jest tak rozpropagowane, że czekają, kiedy będzie KAP. Kolejny KAP w tym roku będzie w Szypsku. Nie pamiętam daty, bardzo przepraszam. Proszę? Będzie tutaj, nie, w lipcu nie, bo musimy wszystkie działania zrobić do czerwca. A więc, drodzy Państwo, to jest ten obowiązek, który my mamy we wdrażaniu. Troszeczkę powiem o paniach, które w ramach tego wdrażania projektu nam pomagają. Zaczęło się to już w 2011 roku, kiedy mieliśmy pierwszy festiwal produktu lokalnego w Mniszkach, Centrum Edukacji Regionalnej i Przyrodniczej w gminie Międzychód. To tam pokazaliśmy gospodynie wiejskie, to tam one pokazywały swoje nalewki, to tam żeśmy serwowali ślepe ryby ze sznytką chleba. Też, drodzy Państwo, jest nasza cała działalność edukacyjna, to co pani minister powiedziała, a więc kultywowanie tradycji, zachowanie dziedzictwa. To jest bardzo istotne dla nas. Stąd też pomysł na konkurs fotograficzny Nie zapominajka, nie zapomnijmy o ogrodach naszych mam i babci. Drodzy Państwo, o co w tym chodzi? Chodzi o to, aby wieś polska zachowała swój charakter, żeby były tradycyjne ogrody, żeby były sady, ale też ogródki warzywne. Dzięki temu konkursowi uświadomiliśmy młodym kobietom wiejskim to, że jest istotne to, aby nie były ogródki przypominające ogródki cmentarne, żeby to były ogrody, na których kwitną kwiaty, gdzie są jabłonie przepiękne. Drodzy Państwo, drugi festiwal był w Obrowie, gmina Obrzycko. Tam od razu żeśmy też otwierali świetlicę wiejską i tam też koła gospodyń serwowały poczęstunek. Ale nie byłabym sobą, gdybym nie wspomniała o projekcie, o którym pani minister mówiła. Pani minister wspominała Państwu o Wielkopolskiej Szkole Liderek Rozwoju Lokalnego. To jest produkt markowy, produkt wdrażany przez Wielkopolską Krajową Sieć Obszarów Wiejskich i oczywiście myśmy we wszystkich poziomach uczestniczyły. Tu będę troszeczkę szybko przyspieszała i pokazywała Państwu. Też nie zabrakło naszych liderek na różnego rodzaju konferencjach. Byliśmy zapraszani przez Departament Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich do tego, aby nasze liderki pokazywały się na targach. Mieliśmy swoje panele wykładowe. Tutaj wspomnę o naszej Ewie Lubik. Pokaż się, Ewo. Ewa Zielarka, wspaniała osoba, w publikacji jest opisana. Ewa odkryła swoje kompetencje zielarskie z dziada pradziada. Dzisiaj można powiedzieć, że już jest marką na naszym terenie, ale można powiedzieć też, że dzięki naszej współpracy. <laughs> Bardzo się cieszę, Ewo, że jesteś.